Twórca Bitcoina stał się oficjalnie bogatszy od Billa Gatesa. Po ostatnich wzrostach na rynku kryptowalut Satoshi Nakamoto zgromadził fortunę wartą sto trzydzieści trzy i pół miliarda dolarów, wyprzedzając Gatesa wartego obecnie jedyne sto osiemnaście miliarda. Za ostatnimi wzrostami Bitcoina i zarazem majątku Satoshiego stoi łagodniejsza polityka Fedu, rosnące inwestycje instytucji oraz plany Donalda Trumpa do włączenia kryptowalut do funduszy emerytalnych. Cały rynek krypto wzrósł o sześćdziesiąt siedem procent od listopadowych wyborów w Stanach. Brian Armstrong, szef Coinbase, przewiduje, że wszystkie klasy aktywów, od akcji po obligacje, znajdą się na blockchainie ze względu na większą efektywność i natychmiastowe rozliczenia. Armstrong twierdzi, że transformacja zacznie się od największych korporacji, które wytyczą ścieżkę tokenizacji swoich aktywów, a następnie pozostałe firmy podążą w ich ślady. Giełda BingX ogłosiła promocję trwającą do trzydziestego sierpnia, w której można wygrać łącznie dwieście tysięcy dolarów poprzez polecanie platformy znajomym. Za każde udane polecenie użytkownicy otrzymają dziesięć dolarów w tokenach Sol plus los do loterii o główną nagrodę. Więcej informacji w artykule na stronie. F B I ostrzega przed fałszywymi prawnikami atakującymi ofiary kryptooszustw. Agencja wydała ostrzeżenie przed oszustami podszywającymi się pod prawników, którzy obiecują odzyskanie środków utraconych w kryptooszustwach. Fałszywi prawnicy żądają płatności z góry w kryptowalutach i wykorzystują desperację już poszkodowanych inwestorów. A na codzienne wiadomości ze świata kryptowalut zapraszam na stronę oto krypto kropka p l. Dziękuję wszystkim za subskrybowanie kanału zarówno na TikToku, jak i na YouTubie. Pozdrawiam.